Cześć, witam was wszystkich, moi drodzy, bardzo, to bardzo serdecznie, ja jestem Zet i witam was dzisiaj w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Dzisiaj, moi drodzy, przedstawię wam siedmiu najlepszych brawlerów, którzy są mega, mega dobrzy, jeżeli używacie auto-aima. Okej, moi drodzy, tak więc pierwszym czempionem jest to Rosa. Okej, wydaje mi się, że Rosa to jest idealny przykład brawlera, który kompletnie nie potrzebuje grania i celowania jej właśnie umiejętnością, ponieważ Rosa jest to brawler, który nie wymaga prawie wręcz kompletnie celowania. Podchodzicie do przeciwnika i nie ma znaczenia, czy wy to zrobicie bardziej precyzyjnie, czy mniej precyzyjnie, ponieważ i tak każdy was strzał, jeżeli jesteście odpowiednio blisko, trafi do celu. A pamiętajcie, że Rosą musicie podejść, więc tak czy siak Rosa jest idealnym brawlerem, jeżeli nie używacie celowania. Kolejnym brawlerem jest to Shelly. Shelly, która jest mega, mega popularna. Dużo osób nią gra, zresztą jest to pierwszy brawler, jaki mamy w ogóle, więc wydaje mi się, że ten brawler musi być dosyć prosty i dlatego on jest prosty. Pamiętajcie o tym, że ult Shelly, jak i jej umiejętności naprawdę nie wymagają celowania. Może w niektórych przypadkach, jeżeli chcemy nabić właśnie e, swojego ulta, no to wiadomo, e, można troszeczkę postrzelać e, celując, ale najczęściej Shelly albo kampimy, albo podchodzimy na blisko, więc nie wymaga to wręcz dużego skilla, jeśli chodzi o celowanie. I kolejną postacią jest to Darryl. Darryl, który również strzela z shotguna, może troszeczkę w inny sposób i zadaje mniej obrażeń niż Shelly, ale również ta postać potrzebuje podejść, ponieważ e, jeżeli nie podejdziecie takim Darrylem, to on i tak nic szczególnego nie może zrobić, ponieważ pamiętajcie o tym, że im dalej, tym mniej obrażeń zadaje, a, a Darryl jest to postać, która naprawdę dużo zadaje, no ale tak jak mówię, no trzeba nią podejść i wydaje mi się, że Darryl jest to postać, która naprawdę bardzo, ale to bardzo e, jest podobna do Shelly, aczkolwiek jest odrobinę gorsza, jeśli chodzi o auto-aimowanie. No i uwaga, uwaga, moi drodzy, kolejną postacią jest to Bull. Bull, który, moi drodzy, tak często jest używany przez, przez was, przez właśnie moich widzów, ponieważ e, Bullem bardzo, bardzo dobrze się kampi. Bull to jest czempion, który e, naprawdę, jeżeli potraficie dobrze kampić, to nabijecie nim naprawdę sporo pucharków, e, ponieważ Bullem w sumie nie musicie do końca celować, ma on bardzo mały zasięg, ale jeżeli jesteś przy kimś, to już nie potrzebujesz tej precyzji strzału, więc na spokojnie możecie używać sobie właśnie Bullem auto-aima. No i kolejną postacią jest to postać, która już troszeczkę gorzej gra na auto-aimie niż normalnie i jest nią, moi drodzy, Leon. Leon, czyli postać, która jest legendą, pewnie myślę, że marzeniem wielu graczy. Jest to postać, która idealnie wręcz wpasowuje się w auto-aima. Bo oczywiście Leonem musimy podejść na bliską odległość, ale nie stoi to nam w ogóle na żadnym przeszkodzie. Pamiętajcie o tym, że ult Leona to jest po prostu jedno kliknięcie i już macie aktywowanego ulta, więc nie musicie nic celować, a jeżeli chodzi o celowanie jego rykoszetami, no to oczywiście jest to dużo, dużo lepsze, aczkolwiek i tak bardzo, bardzo dobrze sprawdza się na auto-aimie, ponieważ ma te shurikeny, które rozpryskują się w kilka stron. Kolejną postacią jest to El Primo. El Primo, który przez wielu graczy jest uważany za słabego brawlera, aczkolwiek ja tak nie uważam. El Primo, czyli tak można powiedzieć potocznie tank, który jest naprawdę bardzo, bardzo silny, ma mega dużo życia. Jego największym problemem jest to, że jeżeli na przykład gra na Crowa, a został ostatni na showdownie, to naprawdę bardzo, ale to bardzo ciężko mu się gra, no bo po prostu nie może podejść. Ale jeżeli chodzi o auto-aima, bo o, o tym jest dzisiejszy odcinek, to sprawdza się wręcz idealnie, jeśli chodzi o ten sposób grania. Ponieważ jak sami wiecie, El Primo to jest postać, która wręcz idealnie wpasowuje się właśnie w auto-aima. Nie musicie za bardzo dużo celować, El Primo bardzo, bardzo blisko. Jedynym jego mankamentem, jeśli chodzi o celowanie i o brak celowania, jest to, że jego ultem czasami naprawdę trzeba wycelować, a jeżeli rzucicie ulta bez celowania, to często gęsto on po prostu nie trafi. No i moi drodzy, ostatnia postać na dziś. Ostatnia postać, którą ja osobiście bardzo, bardzo lubię i jest nią Frank. Frankiem czasami trzeba wycelować, to fakt, ale to jest lista, więc pamiętajcie, że na siódmym miejscu w dzisiejszym odcinku jest to Frank, którym wydaje mi się, że jeżeli nawet ktoś nie celuje za bardzo, to nic się złego nie dzieje. Wiadomo, że na przykład lepiej, e, dużo, bar, dużo lepiej właśnie wystawić ulta na trzy, cztery osoby nawet, niż na jedną, bo pamiętajcie, że auto aim niestety czasami nie, nie działa zbyt najlepiej, nie działa zbyt ekonomicznie e, i żeby to wszystko jakby lepiej było spójne ze sobą, e, tylko czasami auto aim po prostu wali w jedną osobę, ale tak czy siak Frank to jest idealna postać, aby właśnie używać auto aima. Okej, moi drodzy, w takim razie dziękuję wam bardzo, ale to bardzo za oglądanie tego odcinka. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, piszcie na dole w komentarzach, zostawiajcie łapki w górę. No i oczywiście udostępniajcie ten film, będę wam bardzo, bardzo wdzięczny. I my, moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki za oglądanie, no i cześć.